Cześć Wam, witam Was serdecznie na moim kanale. Ale pierwsze co, to chciałam złożyć chłopakom życzenia dzisiaj trzydziestego września, Dzień Chłopaka. Oczywiście dla tych dużych i dla tych małych. Wszystkiego naj, żeby wa- zawsze Wam wszystko ładnie rosło. Chodzi o ogrodników. A dla pozostałych panów dużo zdrówka, uśmiechu i niech Wam się szczęści z dnia na dzień. Idziemy zobaczyć, przedstawię Wam dzisiaj roślinki cieniolubne, które są zimozielone. Mały spacer. I oczywiście jak pięknie oblatują motyle nasz bluszcz. No to lecimy. Kolejną roślinką jest arum. Zobaczcie, jakie ma piękne liście. Pamiętacie, jak wystawały ich nasienniki? Nasienniki opadają. Tu mamy ich siewki z tamtego roku. Także jeżeli macie arum, wystarczy położyć nasienniki na ziemi i same pięknie wykiełkują. Jest ich tego tutaj od groma. Tak się prezentuje. Na zimę jest zimozieloną rośliną. Gdy przyjdą silne mrozy, po prostu roślina listki nam wyłoży. A samej wiosny oczywiście, jak mrozy puszczają, ona się podnosi. Ona dopiero rośnie, także będzie jeszcze większa. Nadaje się na wilgotne stanowiska i lubi wilgotno i zacienienie latem, ponieważ latem nie lubi słońca. Jest zacieniona u mnie przez kunerę, także polecam roślinę ozdobną z liści. Kolejną rośliną zimozieloną jest języcznik, jest to paproć. Również tak samo ma stanowisko jak poprzednia roślina, czyli arum plamiste. Obrazki włoskie inaczej. Też lubi właśnie zacienione miejsce. Jest rośliną zimozieloną. Rozrasta się ładnie na boki. Inne paprocie u mnie na zimę giną. Teraz ładnie zdobią, ale na zimę oczywiście część zielona zamiera. A języcznik jest paprocią zimozieloną. Tutaj w tym kawałeczku mamy yy, żółtego miłka, czyli miłek amurski. Jego kiełki, to wszystko to są już pączki. Wychodzą właśnie, szykują się już w jesieni, także bez obaw, ale ja zawsze jeszcze tutaj delikatnie jakieś listki wyłożę mu, żeby go nie przyspieszać, jeżeli zimę mamy ciepłą. Lekko go zacieniam liściem z paulowni. Także nie bójcie się, jeżeli Wam miłki właśnie już zaczynają wychodzić. To jest miłek amurski, bo wiosenny jeszcze nie wychodzi. Wiosenny wyjdzie nam dopiero wiosną. Także trochę czasu. Pięknie oblepiony bluszcz motylkami. Podjadają. W końcu mamy motyle, że warto trzymać bluszcz, niech zakwitnie. Później podziwiać, jak się zajadają.